Jeżeli szukasz wersji budżetowej, no to twoja szachownica jest to składana deska plastikowa, łatwo się przechowuje, trwała, nie zepsuje się. Figurki plastikowe, jakie to widać, rozmiar króla dziewięćdziesiąt sześć milimetrów, czyli jest to taki rozmiar typowo turniejowy. Nie ma wielkiej filozofii, tanie, nie psuje się, gituwa. Jeżeli natomiast masz bardzo duży budżet, ale nie codziennie grasz w szachy, bądź nie, nie codziennie korzystasz z szachownicy, to tutaj polecam Ci taki wybór. Kasetka szachowa, oczywiście się rozkłada, no i w środku znajdują się figurki. Natomiast jeżeli jesteś prawdziwym fanatykiem szachów, to jedynym słusznym wyborem jest deska w jednym kawałku. No i oczywiście do tego figury klasyczne, turniejowe, czyli stautony. A teraz Wam wyjaśnię, dlaczego tak, a nie inaczej. Jeżeli chodzi o tę sferę budżetową, to tutaj nie ma zbyt wielkiego pola manewru, bo są oczywiście szachownice tam za pięć złotych, takie po prostu jakby wydrukowane na takiej cienkiej tekturze. Nawiasem mówiąc, kiedyś Mistrzostwa Polski w szachach błyskawicznych były grane na takich szachownicach w Lublinie i trochę była siara. Natomiast tak, są jeszcze szachownice takie giętkie. I tak, kiedyś posiadałem taką szachownicę i tutaj plusik dostrzegam jedyny, taki, że można ją zwinąć i wtedy łatwo jest ją transportować. Na przykład można sobie, ja tak no za takie zapięcie od plecaka wsadzałem i to można było z tym jeździć na turnieje, więc pod tym względem plusik jest lekka. Minusik jest taki, że gdzieś tam chwila nieuwagi w pociągu gdzieś się zderzysz z czymś i jak nastąpi takie zagięcie, to później nie idzie tego naprostować. To wtedy zostaje taka szrama przez całą szachownicę, no i to oczywiście paskudnie wygląda, też nierówne jest. Ale jeżeli chodzi o właśnie takie wyjazdy, no to okej, no to, to, to jakiś tam sens posiada. Natomiast kolejny minus, jaki jest tej szachownicy, nie, dlatego też właśnie jej nie poleciłem, to ta giętkość, która jest plusem przy transporcie, ale jest bardzo minusem przy graniu, no bo trzeba znaleźć jakiś dosyć spory stół, żeby tę szachownicę rozłożyć. Nawet często na łóżku nie bardzo idzie to rozłożyć, bo się wtedy figury wywalają. Także posiadałem i zdecydowanie tego nie polecam. Jeżeli natomiast chodzi właśnie dalej o szachownice budżetowe, no to jeszcze jest taka akcja, czyli szachownica też plastikowa i składana po prostu na cztery.
I teraz jakie tutaj są plusy? No plus jest taki, że mniej miejsca zajmuje, więc można na przykład do walizki wsadzić, się zmieści. Jest twarda w miarę, tylko właśnie ten podział na cztery części dużo psuje, no bo po raz kolejny trzeba mieć dosyć stabilną przestrzeń, jakiś dosyć sporawy stół, żeby to w jakiś sposób rozstawić i żeby z tego korzystać. Więc jeżeli ktoś na chacie na przykład korzysta, to ok. Natomiast jest jeszcze pewien kolejny minus, na który bardzo mało osób zwraca uwagę, ale jeżeli się trochę w szachy wkręci, to jest to naprawdę gruby problem. Mianowicie zauważcie, szachownica jest stricte czarno-biała i, i taka być nie powinna. Jeżeli macie szachownicę o rzeczywiście czarnych i białych polach, a jeszcze nie daj Boże czarne i białe figury, to bardzo się to mieni w oczach, jak kilka godzin się patrzy na taką szachownicę. Także pod tym względem jest to zdecydowany minusik, między innymi dlatego na chess kropka comie szachownica jest taka jasno, biało, żółto, zielona wyjściowo. No i te figury też nie takie e, bardzo, bardzo czarne i nie takie bardzo, bardzo białe, żeby się te oczy nie męczyły. E, także tej też nie polecam z wyżej wymienionych powodów. I jeżeli chodzi o te plastikowe figury, to wiem, że część trenerów tak trochę wydziwia z takimi figurami. To znaczy chodzi tutaj o kolor, że są po prostu niebieskie, są też czerwone, no bo tam dzieciaki lubią, jak są jakieś kolorki, tam coś tak żywiej. Natomiast na żadnym turnieju się z czegoś tak, no poważniejszym ciutkę powiedzmy turnieju się z czegoś takiego nie korzysta, więc na moje oko lepiej się nie przyzwyczajać do tego typu figur, choć okej, jeżeli ktoś prowadzi jakieś tam kółko w szkole czy coś takiego, no to wtedy okej, parę takich zestawików można by zakupić, no bo tak jak te wszystkie gamingowe komputery i tak dalej, jak tam dodają ledy, no to dzieciakom od razu się oczy świecą, no i podobnie z takimi figurami, ale ja osobiście nie polecam, czarno-białe lepsze. Więc wracając do tej pierwszej szachownicy, którą rzeczywiście poleciłem, czyli ta składana na pół, tak jak widzicie pola, no kurczę, kamera mi to tak dobrze nie łapie, ale one są, one są takie brązowawe, a, a nie, nie czarne i też nie są takie bielutkie, bielutkie jak śnieg, tylko takie trochę, nie wiem, brudniejsze, bielutkie. W każdym razie taka szachownica bardzo okej, bardzo lekka i właśnie jak jest składana na pół, no to łatwo ją rozstawić nawet na ciut mniejszym stoliku, więc jak na turnieje jeździliśmy, no to można na jakimś podnóżku czy coś postawić i ona się też nie zawali, no bo jest składana tylko na pół, także pod tym względem jest bardzo ok. No i w sumie tyle na temat tej szachownicy, wielkiej filozofii nie ma.
Jeżeli natomiast chodzi o figury, no to kolejny szczególik, na który ktoś normalny by nie zwrócił uwagi, ale fanatyk szachów zwróci uwagę, jest to, o kurczę, biblioteka mi załapuje, jest to spód figur, który jest zielony i w niektórych figurach jest to po prostu papier. Taki zwykły i wtedy figury się ślizgają bardzo, więc blica się grać nie da. A druga sprawa, że z jakiegoś powodu dzieciaki mają mega tendencję, żeby wpychać w paluchy tutaj w spód tych figur. I autentycznie, jak sobie pojeździcie po jakichś klubach szachowych, to wszystkie mają dziury wydrapane na spodzie, jeżeli są puste w środku. A te są obciążane, więc dzieciak tam palucha nawet jak będzie próbował, to nie wepchnie do środka i nie zrobi tutaj dziury. No bo później to raz, że paskudnie wygląda, a dwa, że jak tutaj jest poszarpany spód, to się wtedy figurki wywalają przy szybkim przestawianiu. Natomiast tutaj cena wiadomo niska, więc podejrzewam, że zdarzają się defekty. No i ja tutaj na przykład defekt znalazłem, z tym, że nie będzie go niestety widać. Natomiast to pewnie w jakichś formach są odlewane i tak wyszczerbionego gońca mam. Choć resztę figur jak przeglądałem, to wszystko, wszystko, wszystko było ok. Ale defekty się zdarzają, wiadomo, cena jest jaka jest. Moja druga rekomendacja to ta śliczna szachownica i zobaczcie, przede wszystkim ta dbałość o szczegóły, nawet te sprzączki są bardzo, bardzo ładne. No i oczywiście szachownica sama w sobie bardzo ładnie wygląda. Są te figury eleganckie, drewniane z materiałem pod spodem, także obciążane są, nie wywalają się, wszystko luks, tylko ta cena, nie? Wygląda tak niezbyt, niezbyt kusząco. czterysta trzynaście złotych to jest bardzo dużo pieniędzy, ale, ale pamiętajcie, że taką szachownicę to najpewniej jeszcze wnukom oddacie, no bo tutaj nie ma co się zepsuć tak de facto. I tak jak we wstępie powiedziałem, tę szachownicę rekomendowałbym fanatykom szachów, którzy tak na co dzień nie trenują czy na co dzień nie grają, ponieważ to jest bardzo fajna szachownica, którą można by na przykład postawić gdzieś na półce w salonie, czy tam na kominku, czy gdzieś w widocznym miejscu, no bo jednak jeżeli mamy tę taką dużą szachownicę, to ona jest ogólnie rzecz biorąc lepsza z paru względów, aczkolwiek zajmuje znacznie, znacznie więcej miejsca. No i nie, nie powiesicie sobie czegoś takiego na ścianie, nie wiem, jak obraz czy coś takiego, więc jeżeli ktoś na co dzień nie korzysta, no to musiałby gdzieś tam za, za szafkę wstawiać tę szachownicę, czy tam za łóżko. Ja tak kiedyś robiłem, jak mieszkałem na sześciu metrach kwadratowych.
Ale jeżeli ktoś na co dzień nie korzysta, a na przykład jest jakimś biznesmenem albo szwagra by chciał w szachy ograć czy coś takiego, no to fajnie sobie taką szachownicę właśnie w salonie postawić. Wtedy jak jakiś inny szachista przyjdzie w odwiedziny, no to już jest jakiś temat do rozmowy i od razu też jesteście w stanie się pochwalić, że, że jesteście szachistą, bo jest z czego być dumnym. I coś jeszcze chciałem wam powiedzieć. A, już sobie przypomniałem, że dosyć ciężka jest. Także zdecydowanie niezbyt się nadaje do transportu, chyba że gdzieś samochodem jeździcie albo coś takiego, no to wtedy jak najbardziej, bo praktycznie wszędzie ją będzie można postawić, bo te drewniane rozkładane są bardzo stabilne, no i oczywiście wtedy łatwo można grać. No i teraz pojawia się pytanie wobec tego, dlaczego ja wam właściwie rekomenduję taką nieporęczną, dużą dechę, gdzie trzeba dużo miejsca poświęcić na przykład na biurku, żeby mieć ją rozstawioną. Tak jak we wstępie powiedziałem, to jest szachownica dla prawdziwych fanatyków szachów, ponieważ ja zauważyłem pewną taką zależność, że jeżeli szachownicę mam schowaną, to jest bardzo ciężko się zabra- zabrać za trening, no bo trzeba z biurka pozgarniać jakieś rzeczy, wyjąć te szachownice, rozstawić te figury, wziąć książkę i tak dalej. Więc już od paru lat, no odkąd mam większe biurko, bo wcześniej mieszkałem właśnie na tych sześciu metrach kwadratowych, to nie było gdzie postawić. Natomiast odkąd mam większe biurko, no to mam szachownicę non-stop na biurku rozstawioną, gotową do akcji i powiem wam, że to taka głupotka niby, ale wydaje mi się, że całkiem sporo mi to pomaga w treningu, bo wcześniej tak ciężko mi się było zebrać, a teraz jak wstaję rano, tak patrzę, że ta szachownica taka rozstawiona, gotowa do akcji, no to grzech do tego treningu nie przysiąść. Także jeżeli ktoś ma bardzo dużo miejsca i regularnie trenuje, albo chciałby regularnie trenować, albo regularnie gra z domownikami, czy z jakimiś gośćmi, czy cokolwiek, no to właśnie taka szachownica będzie najlepsza i najlepiej, żeby ona miała gdzieś swoje stałe miejsce. Jeżeli chodzi o dodatkowe plusiki, to są one z tyłu, to znaczy mają, ma ta szachownica takie stopki, dzięki czemu się nie będzie ślizgać, no i też nie będzie rysowała stołu, no bo tak drewno, drewno to można czasem porysować, parę razy mi się zdarzyło. Albo szachownicę, albo co gorsza stół i wtedy mama krzyczy, więc lepiej uważać. Jeżeli chodzi o figury, to są to oczywiście klasyczne stautony, tak jak widzicie na zdjęciach obok. Ogólnie rzecz biorąc, ich wersji jest kilka, natomiast praktycznie wszystkie są takie same, no, delikatne różnice się pojawiają. Natomiast stautony to jest ten rodzaj figur, na których gra się na turniejach szachowych. Chyba że w Czechach gracie na jakichś leśnych turniejach, to Czesi sobie ustalili własny rodzaj figur, co, co jest skrajnie idiotyczne, ponieważ w tych czeskich figurach goniec wygląda tak, a król wygląda tak, tylko jest centymetr wyższy. Nie wyliczę, ile partii Blitza udało mi się w Czechach przewalić przez to, że pomylił mi się król z gońcem. A, a to było w czasach jeszcze, co pierwsze posunięcie, pierwsze nielegalne posunięcie przegrywało, teraz przegrywa drugie. E, więc figurki oczywiście klasyczne i to jest taka mała rzecz, ale myślę, że dobrze jest się przyzwyczajać do tego, jak wygląda sytuacja na turnieju. Nawet jeżeli jesteś szachistą, który jeszcze na żywo nie gra, gra tylko w internecie, to jak pójdziesz sobie na swój pierwszy turniej szachowy, no to zobaczysz, że, że granie na figurach trzy D, no to jest całkowicie inna bajka niż granie na płaskim, tak jak się gra na ekranie. Więc to jest dosyć istotna kwestia, żeby się przyzwyczajać przed turniejem, w jaki sposób można to zrobić. Jest parę metod. Najprostsza: zakupić sobie książki szachowe i je przerabiać, przestawiając na szachownicy. To jest bardzo ważne, raz po to, żeby się przyzwyczaić do tego trzeciego wymiaru. Dwa, lepiej się zapamiętuje, ponieważ jeżeli masz pozycję w książ- w książce, tę pozycję musisz ustawić na szachownicy, później musisz przeczytać ruch, ten ruch jeszcze przestawić na szachownicy, no to parę razy tę informację w głowie powtarzasz, no i co za tym idzie, lepiej wszelkie motywy, zagrania, plany i tak dalej zapamiętujesz. Więc i takie, i tak praktycznie jest to dobre, i też dla nauki jest to dobre, żeby się przyzwyczajać. Dobrze jest też grać sobie partię przez neta, przestawiając na prawdziwej desce. Widziałem takich fanatyków, co kupują jakieś turboelektroniczne szachownice za tysiąc pięćset czy dwa tysiące złotych, które mają wbudowany program szachowy, który odpowiada na twoje ruchy. Ale po co? Kiedy można sobie odpalić chess kropka com, gierkę z losowym graczem i po prostu przestawiać jego ruchy, myśleć na szachownicy, a tylko swoje decyzje przestawiać finalnie myszką. Też jest dobry, dobry sposób, żeby się przyzwyczaić do tych warunków turniejowych. Dla mnie to nie ma żadnego znaczenia, czy gram w necie, czy na żywo, ponieważ ja większość swojej kariery grałem na szachownicach trzy D, dużo też gram przez internet, więc przyzwyczaiłem się do obu form. Natomiast sporo widzów mi właśnie o tym mówiło, że tam grają ileś przez internet, już całkiem nieźle im idzie, a jak idą na turniej szachowy, no to nic nie widzą, no bo po prostu całkowicie inna sytuacja, już nie wspominając o tym, że na drugim końcu szachownicy siedzi żywy przeciwnik, który się na ciebie patrzy i tak dalej, więc to jest całkowicie inna sytuacja, więc pod tym względem takie szachy turniejowe bardzo się przydają i oczywiście cieplutko je polecam.
Figury takie, bardzo fajne, Stautony. Ja posiadam jeszcze zakupioną kilka lat temu właśnie na szachowo zakupiony zestaw figur indyjskich. One wyglądają bardzo podobnie. Z daleka nawet się nie, nie zauważy jakichś różnic. One są takie jak turniejowe, z tym, że to są najbardziej zbliżone do tych transmisyjnych szachownic. I ja chciałem mieć właśnie takie figury, no bo z uwagi na to, że teraz już gram całkiem nieźle, to najczęściej jak gram na turnieju, no to gramy właśnie na tych transmisyjnych szachownicach, więc tak wiecie, żeby mieć w treningu tak samo jak na turnieju. Nie wiem, czy to ma znaczenie, ale bardzo mi się zawsze podobały te figurki, więc sobie kupiłem. Choć wiem, że teraz jest bardzo ciężko z dostępnością, więc ja Wam oczywiście te figury też podlinkuję, natomiast zaznaczam, że bardzo ciężko jest je dostać. Ok, więc to wszystko, co dla Was przygotowałem. Omówienie szachownic na różnych półkach cenowych. Oczywiście wszystkie zestawy Wam podlinkuję w opisie do tego nagrania i w podwieszonym komentarzu. Dajcie znać, która szachownica Wam się najbardziej podoba, ewentualnie może jakieś inne macie fajne, to też podlinkujcie i powiedzcie, dlaczego taka, a nie inna. No i tak jak widzicie, na mój kod DawidSzachuje na szachowo kropka p l macie dziesięć procent zniżki, więc też warto korzystać. Choć z dostępnością bywa różnie, bo ostatnio te szachownice rozchodzą się jak świeże bułeczki. I też zachęcam do kontaktowania się z Szachowo. Obsługa jest bardzo spoko, idzie się dogadać, zawsze dobrze doradzą, czy jaki rozmiar szachownicy i tak dalej, co i jak, czy książki. Pracuje tam mój kolega ze szkoły, znamy się wiele, wiele lat, <laughs> także jestem w stanie, jestem w stanie zaręczyć, że obsługa sztos. Dobrze, więc jeżeli podobało Ci się to nagranie, to zostaw komentarz czerwie czerwika i widzimy się w kolejnej produkcji. No i też przepraszam, że tak długo mi się zeszło, ale dużo się działo.